Witam Was ciepło i serdecznie, moją drogą załogę. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach. Mamy dzisiaj sto pięćdziesiąty odcinek podcastu Fitness dla zapracowanych kobiet, czyli jest to numer jeden podcast dla kobiet, które chcą się odchudzić, chcą mieć więcej siły i pewności siebie. Jeżeli to Ty, to zapraszam, jesteś w dobrym miejscu. Więc moja droga załogo, już dzisiaj mamy sto pięćdziesiąty odcinek podcastu. Bardzo się cieszę, że jesteś na żywo. Dzień dobry, Justyna, super, że jesteś. Moja droga załogo, dzień dobry, dzień dobry. Jak zawsze dajcie mi znać w komentarzu, skąd jesteś, jak twój dzień i życzę Ci tego, żeby to był przepiękny dzień, najlepszy z możliwych. I będziemy lecieć sobie dzisiaj z tematem. Jeżeli chodzi o dzisiejszy temat, to będzie to temat tego, czy możesz się skupić. Właściwie nazwałam dzisiaj tą transmisję Nie możesz się skupić. I opowiem Wam o kilku takich ważnych rzeczach, ale chcę Was wprowadzić do tego. I zamiast jeszcze to, to słuchajcie, tu jest taka zasada, że jeżeli ten podcast jest dla Ciebie wartościowy, to go komentujemy, followujemy mnie i udostępniamy właśnie tą, ten podcast, żeby po prostu dotarł on do większej ilości osób. I jeżeli chodzi o główny temat dzisiaj, to czy nie umiesz się skupić? I tutaj od razu powiem Wam, że czy Ty też możesz, możesz właśnie też się z tym utożsamić, nie? Czyli po prostu tak, ciężko jest Ci się uśpić, cześć, ciężko jest Ci się uśpić, ponieważ właśnie czy to siedzisz w telefonie, czy oglądasz telewizję i później kładziesz się i nawet jeżeli jesteś zmęczona, jeżeli jesteś niewyspana, to i tak trudno jest Ci się uśpić. Czy na przykład masz jakiś wielki, taki duży cel, no chcesz doprowadzić to swoje zdrowie, tw-, swoją sylwetkę do takiej najlepszej formy z możliwych, natomiast nie umiesz się skupić, nie? Że jakby tu trochę się zajmiesz dietą, tu zaraz to jest trudne, przeskakujesz zaraz na trening, tutaj coś i nic nie doprowadzasz do końca, nie? Że cały czas skaczesz, nie? Tutaj wymyślisz, tu jest dieta keto, na chwilkę keto, tutaj za chwilkę nie, jakie keto, ja pójdę na detoks sokowy, tu za chwilę coś innego i nie jesteś w stanie się skupić, a za chwilę po prostu siedzisz, tu myślisz o polityce, o wszystkich innych rzeczach naokoło, zamiast tego właśnie, jakie jest to twoje marzenie. Czy nawet e, teraz bardzo często też to jest e, obecne, że masz jakiś cel i przez chwilkę, przez chwilę po prostu bierzesz i się nim zajmujesz, ale zaraz wskakuje nowy sezon jakiegoś super serialu. Netflix po prostu e, wypuszcza coś kolejnego, takiego godnego uwagi, że po prostu nic innego nie jest ważne. Nie śpisz przez dwa dni, bo musisz wciągnąć ten po prostu se- sezon serialu. Jeżeli to ty, to daj mi znać też w komentarzu. Tak trochę to wyolbrzymiałam, natomiast to jest jeden z takich największych problemów teraz yy, i to też potwierdzają dobre książki, czyli właśnie w analizach takich osób właśnie jak jak Noah Harari, e, tutaj Robin Sharma też bardzo często o tym mówi. I to jest to, że my jako, e, jako ludzie mamy, czołem, że mamy duży problem z tym, żeby się skupić. Co jest jakby też przez to, że mamy potężną ilość informacji, mamy potężną ilość e, bodźców takich zewnętrznych, nie? Telefon, komputer, Netflix, tutaj ktoś do nas dzwoni, S M S, tu co chwilę po prostu jakieś rzeczy nam pstrykają i później się okazuje, że jest nam bardzo trudno skupić się na czymś takim konkretnym, co my faktycznie chcemy i o czym marzymy i o czym myślimy, nie? Jest takie stwierdzenie, właściwie jest kilka takich ciekawych rzeczy, o których Wam powiem i zaraz Wam powiem, co my możemy zrobić, żeby się skupić bardziej. Jest jedna z rzeczy, to jest to jak attention residue, czyli to jest taka rzecz, że my jako ludzie jesteśmy w stanie, mamy teraz tak krótki czas zaangażowania naszej uwagi na jedną rzecz, to, to attention residue to jest to, że my nie jesteśmy w stanie jakby dłużej niż przez pięć sześć sekund mieć skupienia na jednej rzeczy. I tylko osoby, i to jest porównywalne niestety, ale do, do tego, jak skupiają się złote rybki, nie? Czyli my po prostu, mając naprawdę dużo większe głowy, nie? Będąc mądrzejszymi jednak istotami, bo trochę wyżej stoimy w tym łańcuchu jakby ewolucyjnym, to my i tak nie jesteśmy w stanie się skupić dłużej niż po prostu złota rybka, nie? To dobrze jest o tym wiedzieć. Później przy-, lubimy też przeskakiwać z skrajności w skrajność, czyli po prostu albo e, mamy coś takiego, że nie, nie potrafimy się skupić, zazwyczaj to ze sobą też występuje. E, kolejna z rzeczy to jest tak zwany analysis paralysis i to już jest też bardzo ciekawa rzecz. To jest takie, taka rzecz, która w momencie, gdy my mamy potężną wiedzę, i to też jest bardzo cie-, częste, jeżeli chodzi właśnie o odchudzanie się, o dbanie o swoją, o swoje zdrowie, to jest to, że my mamy potężną ilość wiedzy i mamy tam, powiedzmy, przeczytanych masę książek, zrobionych masę kursów, masę jakichś profili, wiecie, na Instagramie tematycznych, nie? E, obserwujemy i czytamy. I jeżeli przychodzi coś do czego, to do czegoś, to my nie jesteśmy w stanie się skupić. Mamy taki paraliż analityczny przez to, że my analizujemy to, co ja właściwie powinnam jeść na to śniadanie, nie? Ten mi mówi w ogóle post, nie? Tutaj kolejna osoba białkowo-tłuszczowe, kolejna osoba weź zjedz tą owsiankę, kolejna osoba weź zrób sobie detoks sokowy, kolejna jeszcze coś innego, nie? I my po prostu zaczynamy to wszystko analizować i nie jesteśmy w stanie po prostu wziąć i jednej rzeczy wybrać, nie? I mówimy, no kurde, mol, to ja już nie wiem, co będę, co ja mam jeść, to ja sobie zjem po prostu kanapki, bo znam te kanapki, nie? Wiem, jak moje ciało zareaguje.
Więc tutaj są te rzeczy, nie? Popatrzcie, tego jest potężna ilość i nieraz trudno jest się w tym właśnie tak złapać i jakby popatrzeć jakby na to z jakiejś większej perspektywy. I co tutaj nam bardzo pomaga, to przede wszystkim to, moje drogie, że my sobie chwilkę usiądziemy i pomyślimy, w jakim ja jestem miejscu, nie? Um, ale tak, jakie ja mam teraz marzenie, jaki ja mam taki główny problem, który chciałabym rozwi- rozwiązać, nie? Zrobić coś z tym problemem, żeby, żeby już go nie było. Jeżeli to jest waga, no to często warto jest się zważyć, zmierzyć, zrobić sobie zdjęcie i popatrzeć, jak ja się po prostu czuję w tym momencie, nie? Jak widzimy, że jest ta waga za duża, że nie czujesz się dobrze, że jesteś w środku, czujesz się po prostu fajnie, a na zewnątrz to, to ciało jednak nie wygląda tak, jakbyś o tym marzyła i jak, jak ci się wydaje, że być powinno, no to wtedy już wiemy, co trzeba zrobić. Trzeba się mocno, o, super, i trzeba się mocno na tym sfokusować. Justyna, bardzo fajny komentarz, moja załoga pisze, dzięki Tobie już tak nie mam. Wyszłam ze strefy komfortu, czasami jest mega ciężko, ale walczę, dziękuję. No, dziękuję. Ja sobie tutaj od razu screenshota strzelę, dziękuję. Już Wam powiem, nie? Czyli wiemy już, czego chcemy i też wtedy warto jest naprawdę się na tym skupić. Ja jestem dużą fanką tego, żeby to robić krok po kroku, nie? Żeby nie rzucać się po prostu piętnaście nawyków naraz, tylko żeby sobie wybrać, nie? Dobra, to ja teraz zabieram się i skupiam się na, powiedzmy, diecie. No i krok po kroku, jakby w innych odcinkach mówię dokładnie, co zrobić, żeby być w deficycie kalorycznym. Natomiast chcę Wam tutaj powiedzieć, żeby zrobić coś takiego. Czyli o planie ja już mówiłam nieraz. Teraz chciałam Wam powiedzieć, co zrobić, że jak się, jak się skupić na tym, żeby go wdrożyć, nie? To. To tutaj jest mega ważna rzecz, czyli warto jest zrobić sobie najpierw dietę, która jest dietą ubogą informacyjną. I tak, i to nie ma w ogóle związku z jedzeniem. I uwaga, dzisiaj piję Monsterka bez cukru, raz na jakiś długi czas to piję, ale nie zdążyłam zrobić kawy. Więc, moje drogie, co my wtedy robimy, nie? Po pierwsze, to ograniczamy dopływ informacji. Czyli zamiast czytać kolejnych pięć książek, czy followować piętnaście nowych osób, które stoją koło jedzenia, czy koło diety, czy koło treningów, to my minimalizujemy to. W ogóle rzadziej sięgamy po telefon, nie? Rzadziej po prostu e, dopuszczamy do siebie rzeczy, czyli na przykład telewizja, radio, e, przelej z puszki, bo jest brudna. Czekaj.
No to jak najbardziej ma sens, Dominika, dzięki. Ja jej na pewno nie, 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 nie um, czyściłam po, po, po powrocie, ale jest szklaneczka. Więc jeżeli chodzi o to skupienie, to my robimy tak, że zmniejszamy po prostu ilość tych rzeczy, która wpływa i problemów, dziękuję, i problemów, które nas dotyczą. Czyli to nie oznacza, że my stajemy się teraz osobami, które po prostu myślą, że tych problemów nie ma, czy jesteśmy ignorantami. Nie. My po prostu skupiamy się na tym, co my możemy zrobić, żeby nasze życie było lepsze, żebyśmy my były zdrowe. Czyli tak jak teraz mamy Polski Ład, mamy pandemię, mamy masę rzeczy, które są naokoło, to my, to jest tak jak koń wyścigowy, nie? Zakładamy sobie klapki po prostu po boku i idziemy do przodu, nie? Czyli mamy ten cel, ważymy powiedzmy za dużo, nie? Chcemy ważyć mniej, to już jak się decydujemy, wiemy, co mamy do zrobienia, skupiamy się na tym, nie? Nie skupiamy się na wszystkich problemach świata, bo my go, my problemów świata nie rozwiążemy, póki my nie pozamiatamy pod swoim, pod swoim mieszkaniem jakby, nie? Jeżeli my same nie będziemy silne, transparentne i skupione, to my nic nie zrobimy, my innym nie pomożemy. Więc skupiamy się bardzo mocno. Pierwsze to jest dieta ubogoinformacyjna, nie? To jest ta pierwsza z rzeczy. Czyli po prostu doprowadzamy do tego, że mamy jak najwięcej czasu w skupieniu i w ciszy. Wywalamy rzeczy, które są nam niepotrzebne. To jest ta pierwsza z rzeczy. Druga z rzeczy to znajdujemy sobie taką formę wyciszenia i mindfulness, jaką jesteśmy w stanie wdrożyć. Dla mnie to jest na przykład codziennie rano robię czterdzieści minut medytacji, vipassany takiej skupionej na oddechu. I później drugą z form jest spacer w lesie, nie? Dla mnie to są te dwie rzeczy i to pomaga mi w pozostałą część dnia pracować, nie? Więc i, i, i robić te dobre, mądre rzeczy. Więc jaki jest zakres tych rzeczy, które nam są w stanie pomóc właśnie w skupieniu? To jest właśnie to, żeby zrobić sobie na przykład chociaż dziesięć minut medytacji. Czyli może to być po prostu usiąść na krześle, zamknąć oczy, ustawić sobie zegarek na dziesięć minut i przez te dziesięć minut robić tylko tak. Robię wdech, robię wydech, robię wdech, robię wydech.
Ja wiem. Ja jak zaczynałam medytować po śmierci mojego ojca, czy to już jest te dwanaście lat temu, nie, już trzynasty rok idzie, to ja miałam taki po prostu, to jest tak zwana mentalna sraczka, że po prostu tyle, ile ja miałam myśli w głowie, ja się w ogóle obawiałam, w domu nikogo nie było, ja się obawiałam, że ktoś wejdzie i zobaczy, że jestem jakaś szabnięta, nie? Naprawdę. Także wiedzcie, że, że teraz jak ja medytuję sobie rano tutaj na, na kanapie, Jarka akurat wstaje i wyprowadza psiaki wtedy. Ja jej wcześniej robię kawę, więc jakby jest to wszystko fajnie zrównoważone i, i to jest okej, nie? Ja mam teraz wokół siebie e, <laughs> medyta- jakby mam, mam wokół siebie teraz osoby, które mnie bardzo szanują i, i to, co ja robię, więc jakby nie mam z tym problemu. Natomiast powiem Wam szczerze, że na początku ja miałam taki kurde opór przed medytacją, że to jest straszne, nie? Ja jak zaczęłam medytować, ja miałam wtedy dwadzieścia pięć lat, byłam po śmierci mojego ojca, to była taka niespodziewana śmierć, gdzie ja nie byłam w stanie sobie po prostu ogarnąć mojej głowy, nie? Ja miałam takie czarne myśli, ja już miałam dosyć po prostu życia w tej sytuacji, w której byłam i, <clears throat> i przez to, że tak się czułam, to właśnie było mi trudno usiąść, zacząć coś robić, nie? Jakby do przodu, ale mówię, ja już nie jestem w stanie wytrzymać po prostu w tym, jak mnie jest źle, nie? Nie byłam w stanie. Mówię, okej, to zrobię to, zrobię to i zaczęłam wtedy słuchać Eckharta Tolle. To jest taki nauczyciel, właściwie on jest chyba z Wielkiej Brytanii, medytacji, mindfulness, nie? I, i on jak miał wtedy nagrania, takie swoje wykłady, powiedzmy, na, na YouTubie, to on mówił w taki sposób. Hi, witam Was. Dobrze, że jesteście. Tutaj jesteście. Więc moja głowa po prostu, wiecie, jak w A D H D, jak on może tak wolno mówić, nie? Jezus Maria, przecież zwariuję, zaraz, kurde, tutaj zemdleję, jak on może tak robić, nie? Mówię, Boże, był taki przycisk na YouTubie i przyspieszałam to jego gadanie, nie? Takie były początki, później krok po kroku, nie? To już było prostsze, nie? Ja się wyciszałam, mniej rzeczy po prostu wpuszczałam do, do, do swojej głowy, więcej czasu spędzałam w ciszy i spokoju. I teraz, no, czterdzieści minut jestem w stanie medytować. Nie powiem, że mi głowa jakby co chwilę nie, nie zmienia punktu jakby zaczepienia, zaczepienia, nie? Ja zaraz muszę znowu oddech.
Robię wdech, robię wydech, a moja głowa już dalej leci, nie? Więc ja ją tam zatrzymuję, wracaj do tego ciała, nie? Więc tutaj właśnie taka, taka kwestia właśnie tych, tych medytacji, żeby sobie usiąść i pomedytować. Dominika, właśnie moja załoga napisała medytacja, dzięki, więcej o tym proszę nagrywać dla opornych. Dobra, jak najbardziej, będziecie mieć tego więcej. Ja też w tym roku planuję zrobić taki w jednym z miesięcy program właśnie taki dłuższy odnośnie tego, żeby, żeby właśnie poprowadzić Was, nie? Od początku po medytacji, więc jak najbardziej tego będzie więcej. Więc tutaj mamy, nie? Tą taką formę wyciszenia. To może być to, mogą być ćwiczenia oddechowe, żeby nawet sobie usiąść, tak jak Wam pokazywałam, nie? Siedzę sobie i po prostu robię te pięć chociaż minut oddechy, oddechy, nie? Kwestia skupienia. Więc to jest na pewno to. Yy, oprócz tego bardzo ważną rzeczą jest coś, co, co ja też yy, wdrażam i u mnie to się nazywa lista mocy. I tutaj moja załoga to, to znamy, też będziemy jeszcze więcej o tym mówić. W każdym razie to jest taka lista, którą ja codziennie rano po medytacji wypełniam. Piszę sobie datę. Czekajcie, czy to jest w tej... To jest w drugim zeszycie. Już Wam pokażę. Dobra, cały mam zeszyt już wypełniony. Właśnie skończyłam mój zeszyt i to jest taki ładny earth zeszycik, gdzie przez ostatnie miesiące wypełniałam moją listę mocy. I w mojej liście mocy, to jest taki autorski y, mój pomysł, zapisuję sobie najpierw trzy rzeczy, które mam dzisiaj do zrobienia, które mnie przybliżą do tego, żeby te moje cele zrealizować, nie? Trzy rzeczy, tylko i wyłącznie to do. I to po prostu, chociażby nie wiadomo co się działo, trzeba to zrobić. Właśnie, wysłałam Ci to w e-mailu, nie? Także sobie sprawdź i codziennie rano to sobie zapisujemy. Trzy rzeczy zapisujemy, które mamy do zrobienia. I wieczorem, przed pójściem spać, sprawdzamy, czy to zrobiłyśmy. Jak nie, to sorry, Gregory, ruszamy tyłek i robimy. Kończymy te rzeczy, które sobie obiecałyśmy. Bez tego nie jest dzień zaliczony. Po prostu nie. Druga z rzeczy, którą zapisujemy, to trzy afirmacje, które Cię wspierają. I to mogą być tak proste rzeczy, jak na przykład: znam swoją własną wartość, moja pewność siebie rośnie. Jestem i zawsze będę wystarczająco dobra. E, żyję swoim pełnym potencjałem, nie? Takie rzeczy, takie rzeczy. I sobie po prostu programujemy naszą głowę na to, że jesteśmy właśnie wystarczająco dobre, że potrafimy to zrobić, że my to osiągniemy. Dodajemy sobie tej energii i mocy. My sobie, nie? Nie, nie oczekujemy, że ktoś przyjdzie i nam to zrobi, ktoś przyjdzie i nam każe to robić, ktoś przyjdzie i nam to powie. Nie, my sobie to dajemy. Od siebie zaczynamy. Kolejna rzecz, rzecz, którą ja wypełniam codziennie, to jest w liście mocy. Piszę sobie trzy rzeczy, za które jestem wdzięczna.
Czyli zawsze to zazwyczaj to jest właśnie moja załoga, to jest moja partnerka, to są moje zwierzaki, to jest moja poranna kawa, to jest dobry sen, takie rzeczy, nie? Trzy rzeczy, za które jesteśmy, za które jestem wdzięczna. I to jest niesamowita sprawa, no Ania, naprawdę, bo podoba mi się ten pomysł z listą mocy, absolutnie do zrobienia. No właśnie, bardzo polecam, nie? I ostatnia z rzeczy, które jeszcze zapisuję, to są moje cele. Czyli trzy takie rzeczy, zazwyczaj jest tego <laughs> więcej, od razu powiem, że tutaj to po prostu lecę, nie? I tu sobie codziennie zapisuję, jaki dom chcę mieć, nie? Na jakim pracuję. Później, jaki, jak chcę, żeby się moja rodzina rozbudowała. Takie rzeczy, nie? Jak chcę, żeby moje, moje, moja fit załoga, moje klientki, jakie miały efekty, nie? I tak lecę, lecę z tymi rzeczami, nie? Trzy, trzy. Czyli trzy cele, trzy rzeczy do zrobienia, trzy afirmacje i trzy rzeczy, za które jestem wdzięczna. To są, moje drogie, te rzeczy, które zapisuję. Wieczorem to sprawdzam. Później jest wieczorem poklepanie siebie. Dobra robota, dziewczyna. Dobra robota, nie? Tak robimy. Więc, moje drogie, ja tutaj właśnie chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o tym, że jeżeli masz tego skupienia mniej, uważasz, że nie jesteś w stanie się skupić, to tak ma większość ludzi. Tak ma większość ludzi, nie? Natomiast jeżeli my, i dzisiaj właśnie czytałam, mam teraz dobrą książkę Robina Sharmy, Everyday Hero Manifest, i Robin bardzo fajnie tam opisuje, że jeżeli my chcemy rzeczy, które ma mniejszość, to musimy też zachowywać się jak ta właśnie mniejszość, nie, nie ogół społeczeństwa. Czyli jeżeli chcesz być silna, szczupła i pewna siebie, to warto jest mieć świadomość, że to, to nie jest za darmo, nie? To nie jest to, że każdy to dostaje. Każdy, można powiedzieć, że ogół społeczeństwa jest otyła. W Polsce to jest ponad sześćdziesiąt procent otyła z nadwagą. To są, to, to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o sylwetkę. Więc jeżeli my chcemy być silne, szczupłe i pewne siebie, to jest mniejszość, to jest naprawdę mniejszość, nie? To my potrzebujemy zrobić te trudne rzeczy, które nie robi większość, nie? Czyli nie leżakowanie zaraz po pracy i oglądanie po prostu Netflixa z, z winkiem czy tam z jakimiś tam chipsami, tylko właśnie skupienie na tym, o czym ty marzysz. To wtedy się robi trening, wtedy się idzie na spacer, wtedy, moje drogie, wypija się tą wodę, zamiast wypijać po prostu piwo, nie? To jest to.
I to nie oznacza, i to, to jest przez większość czasu, to nie oznacza, że nigdy w życiu nie wypijesz sobie tego piwa, czy nie odpoczniesz, nie. Tylko przez większość swojego czasu jednak jesteś skupiona. Czyli to jest to, nie? Że warto jest sobie to poukładać w głowie, ale poukładać też w tych codziennych rzeczach, które robisz, nie? I do tego też robimy tą listę mocy. Ja, Dominiku, będę też właśnie w poniedziałek już u nas w grupie, nie? Z naszym, z, z mojej, w mojej załogi więcej opowiadać o tej liście mocy. Dzisiaj taka troszkę zajawka odnośnie tego, natomiast będziemy na tym pracować, nie? Cały czas. I e, to jest właśnie ta rzecz, nie? Że po pierwsze to my skupiamy się na tym, czego ja chcę, nie? Jakie jest moje marzenie, główny taki cel w tym moim życiu, nie? Czy ja chcę być właśnie ta silna, szczupła i pewna siebie, dlatego, żeby robić piękne rzeczy, dlatego, żeby pokazać też moim bliskim, czy jak wy macie dzieci, dzieciom, nie? Jaka jest droga, nie? Że to tylko i wyłącznie w taki sposób jest się w stanie długo żyć i robić te piękne rzeczy. A każda z nas ma potężny potencjał, tylko ten potencjał tak jak z diamentem, nie? To nie jest tak, że on jest po prostu, nie? My się kształtujemy i my się kształtujemy przez to, że my robimy te rzeczy, nie? I wtedy szlifujemy ten piękny diament, nie? Aż on po prostu jest tym high class, rewelacyjnym diamencikiem. I czyli najpierw potrzebujemy wiedzieć, co chcemy, później znaleźć sobie codziennie jakąś, jakby najpierw tą dietę ubogo, ubogo informacyjną, nie wrzucamy do naszej głowy rzeczy, których nie potrzebujemy. To jest to, że jak my wrzucamy do siebie pozytywne treści, dobre treści, to my będziemy tak się czuć. A jeżeli wrzucamy do siebie e, newsy, clickbaitowe informacje, których jest pełno w internecie, w telewizji, w radiu, to my będziemy się czuć do dupy, nie? I jak my się czujemy źle, negatywnie, to jak my jesteśmy w stanie coś zrobić? To powoduje w nas poczucie lęku, depresję, niechęć. Więc jak będziemy wrzucać w siebie takie rzeczy, to my też tak będziemy się czuć i tak będziemy takimi rzeczami też jakby dalej się zajmować, nie? Więc wrzucamy do siebie, jakby najlepiej jest właśnie ograniczyć te rzeczy, które w sobie, w siebie wrzucamy, znaleźć sobie jakąś formę takiego wyciszenia, mindfulness, czy to medytacja, czy spacer do lasu, czy trening też jest świetną sprawą, nie? I wtedy przy pomocy tej codziennie wypełnianej listy mocy jesteśmy w stanie się na tym skupić. Czyli rzeczy, za które jestem wdzięczna, afirmacje, co mam do zrobienia, że to nie jest tylko i wyłącznie pasywne, to jest aktywne, tu trzeba ruszyć tyłek, nie? Nawet Dalaj Lama mówi, że życie zaczyna się w momencie, gdy my wstajemy z tej poduchy do medytacji i działamy, nie? To jest to. I tutaj Eli pisze, dlatego nie oglądam telewizji. No i piona, ja tak samo.
Dobra, czyli my już jakby wiemy, nie? Czyli w tej liście mocy piszemy, reasumując, um, afirmacje, wdzięczność do zrobienia rzeczy i nasze cele. I to już jest taka duża całość. I to, jak sobie wdrażamy codziennie, to nie jest kwestia jednego dnia. Od jednego dnia jeden dzień się jakby, yy, od jednego dnia się zaczyna, ale codziennie przez noc się resetuje, nie? I na nowo dzień się budzi i na nowo te rzeczy powtarzamy i robimy. Więc moja kochana załogo, to jest to. To są najważniejsze rzeczy, które warto jest robić w momencie, gdy widzisz, że nie umiesz się skupić. To się może wydawać dużo, natomiast jak my popatrzymy, że my mamy dwadzieścia cztery godziny w ciągu doby, nie? Popatrzymy, że powiedzmy te osiem godzin pracujemy, czy więcej, przez resztę rzeczy, przez resztę dnia popatrzymy, co my robimy, to naprawdę, jeżeli my skupimy się na tym, to my jesteśmy w stanie zrobić piękne rzeczy, nie? I do tego też Cię zachęcam. Pamiętaj o tym, że sharing is caring, czyli zapraszam do tego, żeby właśnie w momencie, jak masz jakieś pytanie, żeby wysłać mi je, czy skomentować tutaj to, to, ten podcast. Jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc indywidualnie, to warto jest do mnie napisać. Najlepiej na Instagramie anna kropka sośnierz. Będę też mega wdzięczna, jeżeli udostępnisz ten podcast u siebie. To jest sto pięćdziesiąty odcinek podcastu Fitness dla zapracowanych kobiet. I właśnie w taki sposób z dziewczynki, tutaj mówię o sobie, z dziewczynki, która była mało konsekwentna, zmieniała swoje zdanie, jest się w stanie przekształcić w osobę, która jest konkretna, skupiona, wie, czego pragnie i realizuje te swoje cele. Więc do dzieła, moja droga załogo. Wszystkiego dobrego. My się widzimy jutro też o godzinie jedenastej, od poniedziałku do piątku, na żywo o jedenastej tu się widzimy i razem nagrywamy podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, a to jest sto pięćdziesiąty odcinek. Wszystkiego dobrego. Dbaj o siebie i widzimy się wkrótce.